Za chwilę pokażemy jeden ze sposobów montażu okna połaciowego. Polega on na tym, że okno połaciowe ułożymy sobie na folii i przygotujemy najpierw kołnierz, który będzie nam potrzebny do finalnego montażu okna, do jego prawidłowego i szczelnego ofoliowania. W tym celu kładziemy okno sobie na folii, odrysowywujemy wewnętrzny wymiar okna i tak przygotowany kołnierz foliowy będziemy montowali już na monto- zamontowanym na połaci dachowej oknie. Montaż okna połaciowego odbywa się w ten sposób, że najpierw przygotowujemy sobie konstrukcję, wycinając odpowiednie fragmenty łat, mocując łaty montażowe i wycinamy otwór w folii na kształt koperty, zabezpieczając narożniki przed ewentualnym przedostawaniem się wody do izolacji termicznej, która jest pod folią wstępnego krycia. Przy pomocy elastycznej taśmy FlexBand uszczelnimy narożniki wcześniej przygotowanego otworu pod montaż okna połaciowego.
Mając do dyspozycji folię Delta Maxx, możemy wykorzystać jej ciekawe właściwości, które polegają na tym, że folia jest bardzo wytrzymała mechanicznie, a druga sprawa to taka, że folia jest bardzo elastyczna i tą właściwość możemy wykorzystać do tego, aby wykonać monolityczną obróbkę foliową okna połaciowego. W tym celu przygotowaliśmy sobie wcześniej fragment folii, który ma wycięty wewnętrzny wymiar okna połaciowego i tą obróbkę będziemy montowali na przygotowanym czy zamontowanym, na zamontowanej ościeżnicy okna.
Jednym ze sposobów wykonania obróbki okna połaciowego jest zastosowanie tak zwanej obróbki foliowej segmentowej. Wcześniej przygotowane fragmenty folii posłużą nam do tego, żeby szczelnie zabezpieczyć okno przed wilgocią, a i również zabezpieczyć izolację termiczną przed tym, aby ogrzane powietrze nie wydostawało się na zewnątrz naszej przegrody dachowej.